Dzieciątko, pokorze, zamieszkaj w nim. Nie płacz, dzieciątko, ja ci w pokorze serce swe daję, zamieszkaj w nim.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Witam serdecznie w naszej wspólnocie przybyłych uczestników Międzynarodowej Czwartej Konferencji poświęconej drogom świętego Jakuba i kultowi świętego Jakuba. W tym roku tematem konferencji był wpływ świętego roku Jakubowego na rozwój duchowości i dróg świętego Jakuba. Witam serdecznie tych wszystkich, którzy także przybyli dziś na tą liturgię, przebywając odcinek drogi małopolskiej świętego Jakuba z Polanowic do Więcławic. Modlić się w czasie tej Najświętszej Ofiary będziemy, dziękując Bogu za naszego patrona, świętego Jakuba, dziękując za jego relikwie, które otrzymaliśmy 4 lata temu i prosząc o wstawiennictwo naszych świętych patronów, świętego Jakuba i świętego Bartłomieja, który towarzyszy świętemu Jakubowi w tym Relikwiarzu, który otrzymaliśmy, także towarzyszy świętemu Jakubowi na naszym tryptyku w prawym skrzydle. Dwaj święci widnieją. I dziś, dziękując za ich obecność, prosimy o ich wstawiennictwo, opiekę. Modlić się także będziemy o błogosławieństwo Boże, o owocność w pracy i pielgrzymim trudzie dla wszystkich uczestników tej konferencji, także dla wszystkich pielgrzymów. Niech święty Jakub otacza wszystkie rodziny naszej wspólnoty, tej parafialnej, tej liturgicznej, która gromadzi się wokół tego ołtarza, i niech wyprasza obfitość łaski Bożej.
Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu
Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, sławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który Grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi. Wejrzyj łaskawie na wierzących w Chrystusa i obdarz ich prawdziwą wolnością i wiecznym dziedzictwem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.